Miejska Biblioteka Publiczna w Lesznie wychodzi naprzeciw swoim czytelnikom i w ograniczonym zakresie wznawia działalność. Można zamawiać książki telefonicznie i o umówionej godzinie odebrać je na zewnątrz siedziby na ulicy Chrobrego. Leszczyński Oddział Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa zachęca przedsiębiorców o przyłączenie się do akcji i przekazywanie upominków, które otrzymają zgłaszający się do stacji krwiodawcy. Czy Prawo i Sprawiedliwość zapowiadanym wetem dla budżetu rozpoczyna wyprowadzanie Polski z Unii Europejskiej? W Sejmie trwała dyskusja, w której głos zabrał poseł Grzegorz Rusiecki z Koalicji Obywatelskiej. Nie bójcie się obywateli, mówił do rządzących w kontekście powiązania budżetu unijnego z praworządnością. Z okazji przypadającego dwudziestego pierwszego listopada Międzynarodowego Dnia Życzliwości dzieci z Przedszkola Miejskiego numer osiemnaście imienia Sportowa Kraina w Lesznie nagrały spot pod hasłem Bądź życzliwy dla planety. Mieszkające w schronisku psie elfy czekają na adopcję, by te święta spędzić przytulone do czyichś kolan w domowym zaciszu zamiast w kojcu. Mieszkaniec Kościana i podopieczny W T Z Zbyszek uległ wypadkowi. Na jego rehabilitację potrzebne jest sporo środków finansowych. Tradycją gminy Przemęt są konkursy na najładniejsze szopki bożonarodzeniowe wykonywane przez uczniów gminnych szkół i przedszkolaki. Niestety w tym roku ze względu na pandemię i zamknięte szkoły konkurs nie może się odbyć. Jednak Gminne Centrum Kultury i Biblioteka w Przemęcie mają propozycję dla seniorów – konkurs na świąteczny stroik.